Dzień dobry. Moi drodzy, odcinka dzisiaj miało nie być, miała być tylko zajawka live'u z Julitą Olszewską. No ale niestety, właśnie niestety muszę zrobić ten odcinek. Zmarł żołnierz. Zmarł żołnierz ugodzony nożem przez tak zwanych imigrantów. Ale jest dużo symptomów, które mówią nam, że to nie są tacy zwykli, nielegalni imigranci. Moi drodzy, zacznijmy od początku. Żołnierz został ugodzony nożem w klatkę piersiową, ale zmarł ze względu na zatrucie organizmu. O czym to świadczy? Przede wszystkim, że ten, który tego noża użył, nie użył go w celu obrony, nie użył go w celu postraszenia, tylko użył go w konkretnym celu, w celu zabicia. Tłumaczą nam, że często jest tak, że oni nóż czy jakieś ostrze smarują odchodami i tak dalej. Tylko z tego, co są doniesienia medialne, to pierwsza po prostu wysiadła u tego rannego żołnierza wątroba, następnie mózg. Moi drodzy, świadczy to tylko o tym, że jeżeli pierwsza siadła wątroba, to znaczy, że do organizmu się dostała bardzo mocna toksyna. I teraz jedna sprawa. Większość tych tak zwanych emigrantów biednych, jak to celebryci, niektórzy politycy próbują nam wmówić, pochodzi z Afganistanu. W rozmowach z różnymi ludźmi, którzy na tej granicy byli i są, wychodzi na to, że większość z nich to są byli bojownicy afgańscy. Moi drodzy, to są zaprawieni w bojach partyzanci. To nie są zwykli ludzie. Tak trzeba to przede wszystkim odbierać. I teraz powiedzcie mi jedną sprawę. Jak taki żołnierz, który będący na przykład artylerzystą, czy pełniący służbę pożarniczą w wojsku, tak, są takie stanowiska strażak, na przykład kapral strażak albo starszy szeregowy strażak, lub będący na przykład, nie wiem, celowniczym działka przeciwlotniczego, zostaje wysłany do pełnienia służby na granicy.
Ciężko mi to mówić, bo zdaję sobie z pewnych rzeczy sprawę. Natomiast żołnierz taki, nie posiadający odpowiedniego przeszkolenia, które nie trwa 2 czy 3 godziny, pewnych zachowań człowiek uczy się latami. Pewnych reakcji uczy się latami. I taki człowiek, który jest nie do końca przeszkolony, praktycznie wcale, zostaje wysłany do obrony naszego kraju w takich warunkach. Tak naprawdę zostaje posłany na, no w tym wypadku na śmierć. Bo mówmy szczerze, Afgańczycy są partyzantami od stuleci. Oni to mają we krwi. Pewne zachowania mają po prostu już, można powiedzieć, w genach. I mówmy uczciwie, nie uważają oni Polaków za przyjaciół z racji tego, że poprzednie rządy wpychały nas do różnych konfliktów i działając polska armia wespół zespół z amerykańską robiła w Afganistanie to, co robiła. Czyli można powiedzieć, że bezpośrednio i pośrednio uczestniczyła w okupacji Afganistanu. Więc ci ludzie mają agresję do naszego wojska, uczciwie powiem i nie usprawiedliwiam, uzasadnioną. Ale nie usprawiedliwia to, że zabili człowieka na terenie Polski, gdzie nie ma stanu wojny z Afganistanem. Tak to przyjmijmy. Następna sprawa. Dlaczego ten żołnierz nie był wyposażony w odpowiedni sprzęt? Mam tu na myśli specjalne kamizelki, które są odporne na przebicie ostrzem, bagnetem. A gdyby na przykład któryś z tych bandytów użył broni, to co wtedy? Byłoby to samo. Ale tu jest jeszcze następna sprawa, moi drodzy. Tak, ja sobie tu zerkam, bo sobie wypisałem te najważniejsze, najważniejsze punkty. Samo zachowanie dowódców w sytuacji, kiedy to się wydarzyło. Owszem, żołnierz ten został przewieziony do szpitala, tylko jak się okazuje, jak mamy doniesienia medialne, tutaj Republika to ujawniła, okazało się, że ten żołnierz praktycznie już był w stanie agonalnym przewożonym do szpitala. Przewożony do szpitala, przepraszam. Ale dowództwo zakazało ujawniać tej informacji, ponieważ zbliżają się wybory, szanowni państwo. I mieli to dopiero ujawnić po ogłoszeniu ciszy wyborczej. No przecież to jest jakieś, nie wiem jak to nazwać nawet. Nie wiem. We mnie się wszystko gotuje.
W moim odczuciu, ja powiem tylko tak. Wyrachowane, polityczne skurwysyństwo. I moi drodzy, w tej chwili apeluję do przedstawicieli, do fanów tak zwanej Koalicji Obywatelskiej. Czy wy nie widzicie, że ten żołnierz, który zginął, to możecie być również wy? Oni nie mają żadnych skrupułów do poświęcenia człowieka. Dla nich liczy się tylko kariera polityczna. No jasno nam pokazał ten przypadek. Wstrzymać informacje, bo to źle będzie wyglądało przed wyborami. No przecież to się nie dzieje. Dla mnie, oczywiście Kosiniak-Kamysz mówi, że o niczym nie wiedział. To znaczy, że jest nieudolny jako minister obrony i od razu powinien podać się do dymisji. W tym momencie. I cała ta jego ekipa. Bo jeżeli nie wiedzieli o takich rzeczach, no to panowie, to jak wy chcecie zarządzać takim potężnym ministerstwem? Jak wy o takich sytuacjach nie macie pojęcia? Następna sprawa, premier tego całego bałaganu. Jeżeli on o tym nie wiedział, to znaczy, że również jest nieudolny, że sobie przyjął takich współpracowników. Jeszcze jedna sprawa. Ci celebryci, którzy tak pluli na tych żołnierzy, na tą Straż Graniczną, na przykład pani Kurdej Szatan, czy pani Ostaszewska, a może pani Ochojska z panem Stuhrem, ubiorą się ten sprzęt, który mają żołnierze i spędzą taką na przykład nocną służbę na granicy. Łącznie z panem Tuskiem, Kosiniak-Kamyszem, z panem Bodnarem. I wtedy zobaczymy, jak to wygląda. Bo wydaje mi się, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. A tu jeszcze ci aktywiści. Pan Joński, który tak tu agitował, gardłował za tymi emigrantami. Taki przejrzysty, transparentny. Panie Joński, a jak tam sytuacja z aferą kiełbasianą wyjaśniła się już? Wy nie wiecie państwo, o co chodzi? To ja wam powiem. Żona pana Jońskiego, notabene Kubanka, pochodząca z Kuby, dostała dobrą pracę, zajmowała się przyznawaniem dotacji z Unii Europejskiej. O ile dobrze pamiętam, w 2006 roku przyjęła korzyść majątkową. Kosz pełen kiełbas, baleronów i szynek. W 2006 roku wartości 600 złotych polskich. I dlatego powstała ta afera kiełbasiana, która tak naprawdę nie znalazła jeszcze swojego końca.
Panie Szczerba, specjalisto od dostawy pizzy, pan zostałeś wywalony z rycerzy Kolumba, chociaż pan twierdzi, że to nieprawda. Okej. To jak to jest, panie Szczerba, skoro pan twierdzi, że w dalszym ciągu jesteś pan rycerzem Kolumba? A jakie są zasady rycerzy Kolumba? Bogobojność, miłosierdzie, patriotyzm. Jakiego kraju pan jesteś patriotą? Afganistanu? Syrii? No bo na pewno nie Polski. Powiem tak. To wy, celebryci i politycy, jesteście współwinni tej śmierci. Bo na tej granicy nie powinni być ludzie, którzy są tam wysłani z przypadku. Tam powinni jeździć transportery opancerzone z odpowiednią załogą. Rosomaki. Zapomniałem. Rosomaki wysłaliście przecież na Ukrainę. Sprzęt wysłaliście taktyczny na Ukrainę. Oporządzenie wysłaliście na Ukrainę. A teraz jeszcze zabraniacie żołnierzom naszym strzelać. Tak, to wy jesteście współwinni tej śmierci. I to tyle mojego komentarza, moi drodzy, w tej sprawie. Ja zapraszam na live o 20 z Julitą Olszewską. Będziemy rozmawiać na temat rolniczych protestów, które wcale się nie skończyły. Będziemy rozmawiać o sytuacji rolników i jak to wszystko wyglądało w Brukseli, bo Julita Olszewska w Brukseli była i nam to wszystko opowie na żywo. Zapraszam na 20. Trzymajcie się. Dobrego dnia mimo wszystko. Hej.